Dzień dobry, nazywam się Traczyk Paweł. Prowadzę gospodarstwo w gminie Załuski, zajmujące się truskawkami i warzywami ogólnie, ogórki i brokuły. Stosuję preparaty Elvita, Promes, ponieważ uważam, że jeżeli chodzi o truskawki, bardzo fajnie się ukorzeniają i znacznie wzrasta plon tych truskawek. A jeżeli chodzi o produkt Calcio, czyli wapno, to po prostu jest większa trwałość owoców, wybarwienie, mają więcej briksów i po prostu są bardziej trwałe na przechowywanie i na transport. Jeżeli po prostu kontrahenci zakupią, to po prostu są zadowoleni z tego owocu, ponieważ jest stosunkowo długim do przechowywania. Również na plantacji brokuła stosowaliśmy nawozy posypowe Elplon Ster i uważamy, że te nawozy bardzo fantastycznie działają, ponieważ w krótkim czasie się rozkładają i przynoszą wymierny efekt.
Nazywam się Edward Golasa, mieszkam w Wygoda Smeszewska 27. Produkuję truskawki od niepamiętnych czasów, od urodzenia można powiedzieć. I od 3 lat stosuję Calcio Plus i jestem z tego bardzo zadowolony, ponieważ jadą w długą drogę i nie ma zwrotów, nie ma reklamacji, nie ma żadnych uwag na temat jędrności czy jakichś odgnieceń. Mogę zademonstrować, jak ta truskawka jest twarda. Ciężko ją przerwać po prostu. W tym roku wiadomo, że występowały na wiosnę niekorzystne warunki. Były przymrozki, była susza i krzaki były niewyrośnięte z wiosny. I zastosowałem pierwszy raz Ergostim. Wigor tych krzaków się bardzo poprawił, liść się wybarwił, zrobił się bardziej zielony, taki soczysty. No i krzaki poszły w górę od razu. W zeszłym roku na mojej plantacji wystąpiły duże uszkodzenia mrozowe po zimie, bo były bardzo niskie temperatury pod koniec lutego i w marcu. I po prostu miałem, połowa krzaków, można powiedzieć, wyleciała. Te, co zostały, były w bardzo słabej kondycji. I na wiosnę zastosowałem Radipak. Jest dużo lepiej, krzaki się rozrosły, rozkrzewiły. Zresztą widać po plantacji. To był co drugi krzak tylko został po tamtej zimie.
No, dzień dobry Państwu. Nazywam się Leszek Stangreciak. Pochodzę z miejscowości Noworowo, gmina Załuski. Jestem plantatorem truskawek. Mam ich kilka rodzajów. Azję, Roxanę, Rumbę, Asię. Stosuję środki i odżywki z firmy Elvita. Jestem zadowolony z tych środków, ponieważ dają dobry skutek. Proszę popatrzeć. O, tu mamy truskaweczkę. Tak, tak. O. Są dość twarde, jędrne. Stosuję takie środki między innymi jak Calcio Plus, Sandbox Dellis, nawozy bezchlorkowe.
Elvita Alga, Elvita Ochrona. Po tych środkach truskawki są jędrne, trwałe i dość długo utrzymane w świeżości. Do zabiegów grzybowych dodaję Elvitę Ochronę. Działa ono skuteczniej i dłuższa jest świeżość truskawki. Zapobiega grzybowi. Środki te polecam jako producent owoców miękkich.